Teraz zobaczymy.
O, teraz to auto ładnie wygląda.
No ja teraz wziąłem, w ogóle zrobiłem właśnie tę wirtuę na odwzorowanie tego z prawdziwego życia. Lotusa.
Gdzie ty, Damian, jesteś? Czy ty wbiłeś w ogóle na moją sesję?
Jeszcze nie, jeszcze nie, ja teraz jadę jechać, dowieść, kurwa,
A, okej. Okay.
O.
auto.
Jadę jechać.
Jadę jechać, normalnie auto dowieść, tak.
A jadę jechać. Tak.
Ej, kurwa! Ej, żyję.
To jest... Tak.
Jest przeciwko opresorom, kurwa, latającym za mną. Tylko że się nie ruszasz za bardzo, więc jest problem.
No to właśnie, kurwa.
To na Damianie. Damian, chodź.
Nie.
Będziesz uniki, będziesz uniki robił.
Kurwa, dawaj auto. <laughs>
Celność trzeba potrenować, kurwa, rozumiesz? Pamięć mięśniowa, trzeba ją na ten... O kurwa, jak to auto jest nadsterowne, to jest hit czasami. To jest jakiś zryw ma. Tym bardziej w deszczu. O nie, opresor. O nie, lata nade mną. Cóż tu począć?
O kurwa!
O nie.
<laughs> Trafiłem!
<laughs> O nie.
Ładnie.
O nie, leci za mną opresor.
Mówię trudno, nie?
No w chuj trudno.
Czemu bokiem jadę? Kurwa, to policja, halo!
O, do mnie dzwoni papuga, mówi, że musi się udać.
O, a i tutaj helikopter.
Ty, rzeczywiście, kurwa, kto zostaje ten helikopter?
No, pewnie elefant. Bo kto inny.
Jak to jest? Tak, ja mam zostać helikopter.
No w chuj ciężko jest trafić tak naprawdę, tak jak ten opresor lata. To bombkami lepiej się rzuca, nie? Ale to z tego da się właśnie bombkami rzucać, to jest minus tego auta.
Tak, tak, no. A!
Ale jaki kurwa poślizg to ma w ogóle na tym deszczu.
Hy. Tu, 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 zostaw mnie, uspokój się.
To to lepiej.
<laughs>
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Tu, tu, tu. <laughs>
Dobra, to miałeś, Damian, jakiś wyścig od...
No gdzie to mam? Co?
Aha, fajnie.
O kurwa, teraz tą rampą to robimy.
Fajny pojazd.
Aha, bo to jest takie coś, okej.
Różowa.
Ja mam czarny.
Ja ją niebieską.
O, ale kurwa skróciłem i tak. <laughs>
O nie! O nie!
Walniemy pierwszego, o.
Ja też skróciłem.
O, znowu skróciłem, siema.
Elo! <laughs>
A, zabiłem cię.
Elo.
<laughs>
Tak.
Kurwa nie! Nie!
Elefant, chodź tutaj.
Nie!
A cię walnę. Jesteś pierwszy, kurwa. O! <laughs> Walimy pierwszego, kurwa.
Tak, trzeba tak robić. Ja się z Kubą ścigałem, ale no kurczę.
Flashback!
Ja zapierdalam z górki, nawet nie hamuję.
Ale leci, no, właśnie widzę.
Ja nawet kurwa nie hamuję, ja tylko kontroluję samochód, żeby lądował na prosto. Ja pierdolę! Jolo!
Hamuj, kurwa!
Wyleciałem!
O, no.
Ale na samym końcu dopiero poleciałem z tej dróżki, nie?
O.
Bo ona niewidzialna jest.
Aha.
Ten już mnie ściga.
Lecę! A, no to poleciałem.
Tak, bo to spowalnia.
No to prosto, no, jak Kuba.
No prosto, nie?
Eee!
O.
<laughs>
Ja chciałem zrobić skrót i chuj.
Jolo!
No się nie udało, no.
Też, też wpadłem tam
The legend.
<laughs>
akurat.
This comes as the closer to his nineteen ninety-eight underground classic.
Dziursko, kurde, no.
This track's called Miss White Cocaine.
No dlaczego tak powoli, no?
A, a, u.
Człowiek.
Zostaw mnie.
<laughs>
I spadł!
O kurwa!
<laughs>
Kurwa, na drogi nie widzi chłop.
Tak, tak. Po prostu spadł.
Zjechał, kurwa.
<laughs> O nie!
O! Jolo!
Trzymaj się! To jakoś trzymam. Pojebane.
O kurwa, stój!
Hihi.
Halt! Nie, no i wyleciałem, chuj.
A, i znowu to samo. Dobra, to trochę do prawej trzeba. Ła, ła, ła.
Jedź na lewy, bo ci wyjebie. Halo.
Jaka muzyka, tego nie słyszałem.
Easy come, easy go. A nie, to jest ten, Miss White Cocaine, is it man, is it white cocaine?
Przez chwilę byłem pierwszy, a potem znowu byłem trzeci.
Hehe.
Kurwa, nie, tam nie, nie skrócę, a to, to niebiesko-czerwone. Ciężko.
Okej, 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 jestem, jestem, udało się.
Ja właśnie zapierdalam to taką srogą prędkością, kurwa, znowu.
Traktor, bliat.
Udało mi się.
O kurde. Dobra. Traktorem. No nieźle, ty.
Bliet, traktor.
Tak.
Traktor, diet.
Aż chcę to, kurwa, zobaczyć.
<laughs>
Siema.
Mieliśmy ostatniego atakować.
O nie. Pierwszego. Tam nie ma.
No właśnie, a nie,
Kurwo!
O!
a nie ostatniego.
<laughs> Zostaw mnie!
Spierdalaj, kurwa. Wypierdalaj. <laughs> Pa.
Co ty przeżyłeś? Ej, panie!
<laughs> Chuj, chuj ci w dupę.
Spadłem!
A, chuj ci w dupę.
<laughs> O ty.
A.
Ej, ty chuj ci w dupę.
A, chuj ci w dupę. Pierdol się, kurwa.
A, dobra.
A, chuj ci w dupę.
Ej, idź ty.
Jeszcze taka muzyka się odpaliła, kurwa. Kurwa, Travis Scott, lecimy!
Bliet, traktor, bliet. Gonię was.
Dobra. Ja! Kurwa! Kontruj to! Dobra, jadę.
Nara, kurwa!
<laughs> Ej, nie!
Moje pole, spierdalaj!
Nie!
Ten nie trafił w ogóle, jeszcze lepiej zrobił.
Zostaw, ty, uspokój się, nie stój! Jedź, kurwa, stój! Chuj! Ustawiaj się, stój!
Nie stój, jedź.
Kurwa, stój!
O!
Nie, ustaw się! Nie, nie! <laughs> Spadłem!
Brawo, Elefant, dobrze ci wyszło.
<laughs>
Na drogę.
A. To jest ten, jak ten, jak ten Molly została wciągnięta, nie?
Tak.
A, ten, ten zostawia flaki.
No, no.
Ten co znowu jetem leci.
Gazu, traktorze, gazu.
No. Ale tam jedzie. Czarny.
Cześć!
Cześć.
Traktor.
Biet, traktor, biet.
Podkosi...
Nie!
Podkosiłem go traktorem i spadł.
Czerwone! Czerwone!
<laughs>
Czerwone!
Nie, no coś się zrobił, czemu? On był na końcu, kurwa.
Ja mu wyleciałem pod traktor dosłownie.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Przeżyłem, jestem na czerwonym tym czymś.
A, to to git, to git, to git. Kurwa, myślałem, że cię zrzucił, nie? Jaka hamuwa była.
Tylko że ja jadę, tylko że jadę tyłem. <laughs>
O kur... No i dobra, no.
O, ten Comet S dwa.
O kurwa. Link sami kopa. Aha.
Siema.
E, e, u.
Nara.
E, u. E, u.
O, dojechałem za tym, za pierwszym razem.
U.
Tym kometem.
O kurwa, dojebał.
Znaczy tam się musiałem zresetować, bo mnie obróciłem i się nie chciało zawracać, ale dojechałem już. Jeszcze chciał mnie trafić chłop, to mnie odbiło na sam koniec i wyleciałem w powietrze.
O.
I wylądowałem na plecach idealnie. To co? <laughs> We do a little bit of trolling, you know? Little bit of trolling. Czy cię kurwa obracasz w ogóle?
A no tak się obracam, <laughs> elo.
<laughs> Są kurwa bączki robi.
Ale udało się. <laughs>
A bogus.
To jest Comet S dwa?
Zostaw mnie, nie, przestań.
Siema.
No kurwa, wyrzucił mnie jebany. A idź pa w chuj, idź w chuj ci w dupę.
Kurwa. Kurwa. Kurwa.
Ci bo... Nie trafił w ogóle.
Przez chwilę byłem drugi.
<laughs> Kurwa mać.
Cześć.
Nawet nie muszę kamikadze robić, wystarczy, że pod was wjadę, <laughs> wlecę po prostu.
Ej, wyjebałem się.
O Boże. Wastelanderem teraz to się robi, ja pierdolę, nie.
O kurwa.
Siema.
Skakuję na ciebie.
Dawaj. Czekaj, stanę w taki sposób, żeś mógł... Nie, nie wjedziesz pod to. Chyba myślę, żebym stanął pod tym. O, o, czekaj, pod tym stanę może.
Pff.
No kurwa, hamuj, a nie.
O nie! Za mała prędkość.
Żebym tego... Czekaj.
O!
O!
O kurwa!
<laughs> Nie!
Nie! <laughs>
Poczekam, poczekam. <laughs> Przywiozę cię.
Dobra. Dawaj mnie.
Idealnie się pod to zmieściłem, chłopie.
O.
Dawaj, wjeżdżaj na pakę, elefant.
<laughs> Dobra, jedziemy.
O, wjechał on.
Jedziemy.
O. Ja też chcę, chłopaki!
Jedziemy.
Ja też chcę!
Przewóz, kurwa. O kurwa.
<laughs> O kurwa. E, o kurwa, nie!
Nie, nie. Bo to towar zgubię, kurwa. Nie, przychylamy się.
Muszę wciskać do końca.
Ja, ja hamuję, ty przyspieszaj, kurwa. To jest...
Kurwa, co robią?
<laughs> Transport, kurwa.
Jak go wiezie, co jest? I się trzyma w ogóle cały czas na tym. What the fuck, man? Ej, dobre.
Nie! Gubimy.
Nie!
Nie!
A dobre, ty.
Do, dojechali celu.
No co go przewiózł?
<laughs> Jedziemy.
Ej, kurwa, spadnę! Spadłem, kurwa!
<laughs>
Nie, na końcu!
No i elefant rzuciłem na sam koniec. <laughs>
O nie! Ta kamera.
Znaczy wy, wy, wytoczył się, kurwa, z tego, z auta.
Ja pierdolę, przewiózł go, ty.
Mogłeś skoczyć pierwszy, to byś ty dojechał na plecach.
No kurwa, ale chuj, no.
Damian. <laughs>
Zostaw mnie! O!
Siu!
Dobra, udało się. Ej, chuj.
Ej, kur...
Gdzie mnie?
O kurwa, miniacz! Czy tam ten, smart!
O.
Miniacz, no.
Ten smart, nie miniacz.
Trzeba było poczekać, to bym cię przeniósł.
No a się elefant ma teraz tego Wastelandera.
Chuj tam, dojadę.
Pan to kurwa, jedziemy. Boże, co to za mapa jest w ogóle, kurwa?
Jedziemy, jedziemy. Chuj na
Bunny!
Jak zapierdala to małe gówno, siema!
Siema. Nie!
<laughs>
Nie!
Nie jest tak. Wyrzucił. No tak.
Wjechałem mu pod koło, trafiłem idealnie i go obróciłem.
Spierdalaj!
<laughs>
Aż mi głowa, kurwa, zaczęła boleć.
Hmm.
Ej, ja to przeżyłem!
Git. Kurwa!
<laughs> Nara.
Kurwa, nie ty, kurde, nie ty, to Kubę trzeba.
O, mogę was przewieźć w sumie. <laughs> Teraz ja.
O, czekaj, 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 czekaj. <laughs> Przyjadę się.
Chociaż to może być różnie.
A chuj z tym, przyjadę się z tobą.
Dobra.
Okej, jadę, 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 jadę.
Mm.
Przeciskam W, a ty jedź. <laughs> O nie, wypadam.
O! O, o.
Wypadam!
Nie, nie wypadasz! Trzymaj się tam!
<laughs> Jakoś się trzymam.
<laughs> No, jakoś się trzyma.
Jakoś.
Hamuję!
Widzę tam to w tle.
Hamuję! Jakie dobre, ty! Jakie to jest dobre! Nie, pierwszy raz takie coś widzę na face to face. Znaczy, ram, ra, mega rampie.
Na mega rampach.
Dobre!
Jest! Wolni!
Leci ze mną! Jest! Jak się złapa, jak to złapałem?
Jest!
Dawaj! Kurwa!
Dawać!
Dawaj! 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 Jest, kurwa! Jakie zajebiste to jest!
<laughs>
<laughs> Hi, hi, hi. No i chuj.
O!
Ale go wyjebał, no ja pierdolę. Który...
Boże, ten samolot jest zajebisty, kurwa, i tylko widzę, jak ten spada tam w tle.
<laughs> Który... <laughs> Który macie punkt w ogóle?
Ja jestem pierwszy cały czas.
Ja jestem... Ja jestem już trzeci przez...
Chuj ci w dupę.
trzydziesty drugi.
<laughs> Ja mam trzydziesty.
Jak wyleciał! Jak go wysrało w powietrze.
Kurwa. No.
Kurwa, ej, a to jest dobre strasznie. Zaraz zrobić kamikadze, bo ty podrzucasz cały ten.
Ale, ale że cię właśnie ten nie, nie, nie zabija. Nie wznosi.
Bo trzeba dobrze właśnie, bo zapewne upadasz, nie? Po prostu spadasz, zapewne nie dotykasz ziemi jeszcze na tyle. Choć nie wiem, jak to działa.
Ha, hu, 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 hu. Hu, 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 hu.
<laughs> Jak małpa, kurwa.
<laughs> Tak.
Ja robię reset, żeby trafić. <laughs>
O kurwa. No nie no.
Robię reset.
Ja, ja, ja i tak, i tak nie robię punktów dalej, żeby dać wam nadgonić, ale utrudniam wam to po prostu.
No właśnie widzę, to tak...
O ty kurwa, dziadzie.
Trochę nie dojedziemy.
Stój! Oj chuj.
<laughs> Stój, no i chuj.
Dojedziecie, jak, jak nie będę trafiał. Właśnie widzę, jak spadł, kurwa, odbiło go.
No.
Chwila, muszę zdjąć ubranie.
Striptease, kurwa. Cześć, Damian.
Nie!
I ta meksykańska muzyka mi leci.
<laughs>
Za gorąco mi w tym
Aha.
Za gorąco mi w tym.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O kurwa. Dzień dobry.
<laughs> Pojechał.
Bez skrzydła, ale zrobił. Teraz jestem tu.
Chuja, widzę, widzę. O, teraz jeszcze, to teraz elefanta.
<laughs> Kurwa, zajebiście.
Jestem tym dronem kamikadze. O, jednak nie. Jestem dronem kamikadze, chłopie.
Kurwa.
O, nie trafiłem. Czekaj, muszę nawrotkę zrobić.
Mm.
<laughs> Nawrotkę. On robi nawrotkę.
A idź pan w chuj, kurwa, nie, ja tego nie mogę zrobić w ogóle.
On robi nawrotkę, uważaj.
<laughs> Czemu? Przecież ci nawet nie przeszkadzał aż tak.
No ja się wyjebiłem. <laughs> Wypierdalam się, kurwa, no po prostu, no. Co?
On go wystrzeliło, widzę tylko ten mój wrak, tą kamerę i tylko to auto się zaczyna dachować po prostu w dół.
Tak.
Gdzie to jest złoto? Siema.
Nie ma. O, dobra.
O, nie trafiłem.
Trafiłeś, przeżyłem, ale ten, ale...
Dobrze, ja uniknąłeś.
Przyjechałem.
Ale mam świetny pomysł teraz.
Kurwa, zaraz mnie wyjebie i tyle będzie.
Mam świetny kurwa pomysł.
O, udało się. Nie, przestań! Uspokój się! O, dobra, dobra.
Jak uniknął od razu.
Tak, tak.
Telefon.
Cześć.
Co sobie myślisz?
<laughs> Patrzyłem się.
Nie, bo chciałem ten z podwoziem lecieć cały czas, że wolniej leci, ale chuja tam, to podwozie tego. Samolot jest za tego.
Hmm. Allah Akbar! <laughs> O!
Aha!
Kamikaze, kurwa. A, już przejechał, dobra. Tam jest.
No przejechałbym szybciej, ale no Kuba trochę mi przeszkadza.
Tak.
Wydaje ci się. Masz jakieś urojenie.
Uj.
O, ten, jak to się nazywa?
A, Urus.
Lamborghini.
Tak.
Bamborghini.
Lamborghini.
Lamjumber, o,
To jest chyba ten
<laughs>
Lumberjumber.
czteroosobowy? Tak.
Lumberjumber.
To jest ten <clears throat> czteroosobowy.
Słów, no.
Lumberjumber.
La Bamba.
Lumberjumber. La Bamba. La Mamba.
Dla Bamba.
Ferrari.
Jedziemy! O kurwa!
O ty kurwa chuju!
Dobra.
Oj, <laughs> przeleciałem!
Jak to? Co ty? Dobrze, git. Ha, ha, hu.
Ty się toczysz! Ty się toczysz, kurwa, toczysz się!
Kurwa, ty, ja się... Przeżyłem to. Ja pierdolę.
<clears throat>
Z tym. Chociaż... No właśnie. Problem.
Bumberjumber.
Ja pierdolę, jak to, jaki save? Jaki save, o kurde. Chyba tak się wziąć na, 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 na tył i tak wywieźć do tego, do punktu. <laughs>
<laughs>
A!
Spierdala elefant.
Zobaczmy, czy się uda.
Spierdalaj, elefant. Juuu. Robię jakieś sztuczki.
Lecimy!
<laughs> Lecimy, tak, lecimy.
<laughs> Kurwa, aż mi silnik wyłączyło. O, dobra. Git.
No ty...
O ty kur... O ty kurwa gnoju. Dzień dobry!
A.
O kurde, to mi spowolniło, ale idealnie wleciałem.
Siema.
Motocykl. Gargoyle, o, okej. Tym to się będzie leciało fajnie.
Gagri, gagri.
<laughs> Gagri, gagri.
Gagi, gagi.
Aha, dwadzieścia... Okej. Okej. To jest dwadzieścia pięć R P. Za co? Nie wiem. Po prostu zostałem.
O ty kurwa, dziadzie, wystraszyłeś mnie.
Bo już byłem na pierwszym, na tym. <laughs> Jak tu leci, o ja pierdolę, ty. Najlepszy pojazd. Zostałem za koło, podniesione miałem przednie i ten. I jak mnie spowolniło?
O kurwa, nie!
Na dół mnie wzięło, nie? I kurde ten. I normalnie dostałem dwadzieścia pięć R P, what the fuck, man.
Bo stójkę zapewne zaliczyło, to jako stójkę czy coś, nie wiem.
No ale, no ale... Jak to tak? Coś nigdy tak, takiego czegoś nigdy nie było.
Nie narzekaj, dostajesz za darmo.
<laughs> No, co darmo.
Dostałeś za darmo. Za darmo.
Lampa tam
Kręgle!
Kręgle.
Jej.
O, o. Eło, eło.
Stój, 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 stój.
Eło, eło. Eło, łe. Spadłem. A zaraz dolecisz. Jelo.
Siema.
<laughs> Cześć. Dawaj, dawaj! Dawaj, Kuba, dawaj! Dole...
Nie, zaliczyło mi to jako zniszczenie.
Doleciałbyś, kurde, ale no właśnie zalicza tak zniszczenie i dupa, nie? To jest to.
Cześć.
Senior. Elo.
Lumberjumper!
Dobra, żyję.
O kurwa, elo. <laughs> Okej.
Na ciebie też jebnął?
Okay. Chciał, ale nie, nie trafił.
<laughs> To kurwa, czekaj, runda druga.
Runda druga.
Mam dłuższe respawny o wiele i to mnie wkurwiać zaczyna.
Oj.
I told you long ago on a road.
A! Tara, tara, tarara.
Tararararara.
O, o, staczam się, staczam się.
Stacza się.
Kurwa, staczam się, panie, panowie. Kurwa, na boku jestem i nie mogę stać.
<laughs>
O, no kurwa! Nie! Po mnie jest.
Autobus.
Pomóż mi!
Nie, <laughs> a, gin, kurwa.
Autobus.
Widzę tylko, jak cię toczy w tyłku.
Aj! Myślałem, że mi pomożesz, ale nie.
Ajajaj.
Blisko było.
Tak jak w Królu Lwie.
Elefant!
Long live the king.
<laughs> Tak.
Co to się stało, że jestem pierwszy?
No, wywalił mnie, nie?
<laughs> Sam Damian się wywalił, zawalił beczki i upadł.
O nie!
Ta, sam normalnie.
Nie, zwolnij, proszę cię, zwolnij!
Ma, zatrzymałem cię, kurwa.
<laughs> Spadł i tak, i tak spadł.
Przytrzymaj.
A nie, jeszcze nie.
Nie!
Zaczął
Turlam
No, tak,
się
się!
turla się, turla się.
obracać. Zaczął się...
Turla się. I spadł. <laughs>
Ej, ale tych autobusów podrzucić się nie da, bo są za duże.
Kurwa, stój!
Albo w sumie?
To nie to, że one są za duże. Aby był lżejszy ten autobus.
O. Tak.
Wyleciał w ogóle. Da się podrzucić.
Da się.
Tylko że przez to, że walniesz z dużą właśnie prędkością, no to wiadomo, no to wybucha od razu, bo to jest ciężki pojazd.
A miałem taki ładny, czarny autobus.
No.
A
A ja mam niebieski.
ja to mówię.
Ładny.
Nie na długo.
Hehe, no zaraz czarny będzie jak rozwalasz.
Kończę się lewam.
O.
Mhm.
Ja! O! Żyję.
Kurwa! Turlaj się do mety, turlaj się do mety.
No właśnie, robię, turlam się właśnie.
Turlaj się do mety.
Nie!
Dobra.
Turlaj się do mety, proszę cię, turlaj się do mety. Nie.
Nie w tym, w StarCrafcie miedź.
Ale ja wiem, że nie w G T A, ale co ty...
Miedź.
Miedź!
Ale że, że gościu mi oddał plecak i że wykupiłem tamten za pięć tysięcy, bo kurwa aukcję nikt nie, nie, nie licytował, to, to jest, jest, jestem zadowolony, nie?
A bronie.
Się udało.
O, dojechałem. Kurde, udało się, kurwa.
Hamuj.
O, o. O, o.
Hamuj.
Nie!
Hamuj.
Udało się wylicytować, kurde. Ten właśnie miecz mam dużo. Kurwa, zostaw!
Kurwa.
Nie! Kurwa! Dymie się! Elefant! Pomocy! Co mnie? O ty chuju! Wal elefanta, kurwa!
O ty mogę go kurwa kuzyna, tylko ja go mogę bić, chuju złamany.
O, spadnie! O kurwa, spadł!
Damian, jedź! Jedź ku zwycięstwu!
Yes! Let's go!
Aha, kurwa.
Family! Kurwa.
Tylko ja mogę kurwa go maltretować.
Dobra, już, czekam.
No przecież tak, raz mi to skrzydło urwało, co prawie doleciałem, <laughs> później tylko waliłem pas tak naprawdę.
A ja myślałem, że ten autobus będziesz miał.
Nie, ja dopiero motocykl mam.
O chuju złoty, dobra, dawaj tam idź.
Gagri gagri motocykl. Ale kurwa, idealne trafienie po prostu siadło.
<laughs> A ty, ty, ta, ty.
A.
I tak musimy czekać, aż zjedzie Kuba, no bo...
Nie no, motocykl akurat prosty w sumie będzie, bo to...
Tak.
Motocykl jest bardzo prosty.
O. Jestem, kurde, na...
No dobra, choć skracanie to jest głupi pomysł jednak.
Na bani. Jestem na, na bani, kurde. Na króliczku jestem, wjechałem na niego. He.
Kuba zamiast robić mapę, to nam do...
Tak.
Tak. Trzeba utrudnić, bo za prosta ta mapa jest.
O. I tu sobie po, postoję, zobaczysz. O kurwa, wyje, wyjebało mnie.
O, siema.
Wyjebało cię w powietrze, widzę.
<laughs> Ale elefanta jak wyjebał, kurwa.
Nie!
Nie.
Ty no? Jakby zastopi. Za, zastopi, za... Jedno koło właśnie.
No też znowu dostałem dwadzieścia pięć.
Sto, dwadzieścia pięć, no?
Albo za jazdę na tylnym kole raczej. O, za wheelie może.
Tak, ja za, za, za jazdę na tylnym kole.
No.
No za wheelie, dokładnie. O to chodzi. Jednak, kurde, myślałem, że nie. No, ale to tro trochę to trzeba podtrzymać.
Dostali za darmo, za darmo oni jeszcze płaczą.
Nie płaczę, tylko się mówi, uświadamiamy.
Trzeba rozkminić.
Tak.
Śniadaniami.
Rozumiesz?
No ten ga- <laughs> widzę tylko,
Rozumiem, rozumiem.
O.
kurwa leci.
Let's go.
Ty kurwa, chuju jebany niebieski.
E, e, co mnie obrażasz? O co ci chodzi? Co ja ci zrobiłem? <laughs> O, dawaj! Kurwa, nie. Eee.
<laughs> Wyleciał za mapę, tylko widzę.
Tak.
To słucha reggae, ten ruchak.
Nie mogę zmienić stacji radio. Było.
Ja pierdolę i wiesz co, ten, i teraz Willy
Było tam.
Co?
godzinę temu wkleił z tego A I. Niestety musiałem odwołać nagrywanie z filmu ze względu na awarię sprzętu. Pracuję nad rozwiązaniem problemu, mam nadzieję, że uda mi się wrócić do nagrywania wkrótce.
<laughs>
<laughs> No i elo.
No chłopowi się nie chciało nagrywać, no i tyle.
Nie no, awarię sprzętu ma, o co ci chodzi?
No tak, awaria sprzętu, no. No rozumiem.
Zrobiłem wheelie i stopi. Elo.
Safe. Jednak safe, jednak nie safe.
Pum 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 pum. Pum pum. Pum pum. Pum. Kurwa. Oj, leci, leci, dobra, leci, dobra, git. Na kole ci mu powiem, że, że jest dobrze tak tyknąć go. O kurwa, im wyjebało mnie. O, dobra. Cyk! Stunt.
Jeszcze trzy zostały.
No. Jak się trzymają jebane. O, dobra, leci, dobra, git. Jest, udało się.
Jest. Teraz będzie miał utrudnienie.
<laughs> O, patrz, jestem, na nim jestem, o!
<laughs>
Udało się, ale nie, spadłem.
siedem minut, nie? On ma przewagi nade mną.
Mhm.
No w pół godziny by się zrobiło to mało. Normalny sposób.
Jedzie!
Ja muszę hamować ciągle, bo to gówno jest... No, nie jedzie prawie.
Tak, tak.
Shouts to everyone listening in right now.
Się ślizga jak kostka mydła.
Worldwide F M, out to Madlib, out to Egon, out to J-Rock and the Gaslamp Killer. This is Gilles Peterson collaboration.
Dobra, jest, masz to.
We're going to Kenya via London to Winnie Sigoma.
Dawaj. Jej, jej, jej. Jej, jej, jej. Wla- wje, wjeżdżamy do mety! O. Gdzie jedzie? Oj.
To też jest opcja, ale myślałem bez tego.
Nie, nie, bez tego to właśnie tak nie, nie ma mocy jakby.
Spróbować.
Bez tego się, bez tego nie ma mocy. Trzeba kontrol trzymać.
No i elo.
Hmm.
Uuu.
Elefant! A, dawaj, szybko! Weź, rozpędź się i dawaj. Control i let's go. Jest, udało ci się. Jakbyś nie wjechał, ja pierdolę. Fajna mapka.
Fajne, bardzo fajne. A jeszcze jak masz ten samochód, ten co przewozi, no to też jest fajnie.
Tak.